Cześć, witajcie, z tej strony kotesław. Dzisiaj gramy w War Thundera. Tak jak pisałem na społeczności, nie gram już w World of Tanks, tylko War Thunder. Przerzucamy się z World of Tanks na War Thundera. Wiecie, o co chodzi. I w War Thunderze wbijamy radzieckie czołgi, ruskie. Nie radzieckie, ruskie, powiedzmy tak. I dzisiaj będziemy grać B T siedem. W sumie wszystkimi tutaj czołgami, co ja to. To nie jest World of Tanks. Dobra, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i lecimy z filmem B T siedem M. Na początek zapraszam. Dobra, załadowało nas do gierki. Gramy na najgorszej mapie, jaka mogła nam wylosować, czyli na zimowej. Kto gra w War Thundera, to współczuję ludziom, co lubią tą mapę. Może nie. Ale nie jest to mapa zła, ale bardzo wkurzająca. Łatwo tu zginąć. Paść. Zbytnio nie wiem, gdzie jechać. <laughs> Chyba drugi lub pierwszy raz gram na tej mapie. War Thundera nie gram długo. Niemieckich już ogólnie nie wbijam, bo kwadrat, karton dla mnie nie pasuje. Nie, Niemiec. O. No już padł. O, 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 kolego. Nie no. <laughs> Czemu mi podjechałeś? No. Było bardzo chamskie zagranie z swojej strony. Kto mi nie żyje? Yy, chyba celowniczy. Osłaniaj mnie, cover, cover, cover mi. No to. Nie. No i padłem. <laughs> W głupim miejscu się naprawiałem. Co fakt. Bum. <laughs> Trzech tam było. Dobra, B T siedem lecimy.
I idziemy kosić. Tylko ja nie wiem, jak strzelać w tej grze, żeby typa za pierwszym razem rozwalić. Spokojnie nauczę się. Yy, teraz jedziemy w to samo chyba miejsce. Wiem niepotrzebnie, że idziemy zginąć, ale... Asystę dostałem! Jej. Czekajcie. Więcej widzę. O, ja tutaj zginąłem, to tam gdzieś... Dobra, oni podjeżdżają, ja słyszę ich silnik. Wy nie słyszycie, bo mam przyciszone w programie do nagrywania. Przyciszona gierka, żeby nie przeszkadzało to, ale ja słyszę silniki wrogów, bo mam włączone takie coś, nie? Mam swój wyciszony i bo wiecie, po prostu słyszę, nie? Tyle. O, zjechałem mu drogę. Gdzie teraz powinniśmy się udać? Nie ogarniam. O, dobra. Nie. Przeklęta górka. Nie. Tutaj, ta górka. Ja przycelować nie mogłem, mogłem się wycofać. Uff. Było małe wzniesienie. I nie mogłem. No spawnie nam kampią. A kolega to się chyba tam zapomniał. Czekaj, gdzie ja mu strzelam? Odkleiło mnie. O, dobra. Dobra. Pierwszy frag. Trzeba, bo to jeszcze jeden był. Trzeba na mapę. Nie widziałem go. To jakiś light. Czemu? I dlatego nienawidzę tych map <laughs> zimowych. O, teraz wylotka do garażu będzie. Bo w ogóle pierwszy raz gram tym czołgiem. O matka, ale on wolny jest. W sumie nie ulepszyłem go jeszcze na to. Może dlatego, ale... Tragedia. Ja tymi czołgami <laughs> najwięcej robię. Jaki ten czołg jest duży, ja pierdzielę.
Też lubię, bo nie grałem, nie wiem, z trzy cztery dni War Thundera, no to się, wiecie, forma trochę spadła, ale o, tam jest typo. Widzę, widziałem go. Dostałem asystę, super. Czekaj, bo jeszcze tam chyba mamy. Tu gdzieś jakiegoś borowika widziałem. Oczywiście o grzyb... O grzybach mówię. Czekajcie, o, tam widziałem typa. Za szybko. Czekajcie, gdzie oni podjeżdżają? Czemu jeżdżę w to samo miejsce? Nie wiem. Jakiś samolot próbuję. Dobra, artyleria. Już tu do mnie strzela. Nie, silnik mi chyba uszkodził. Gdzie oni są? Nie chcę tam podjeżdżać tym czołgiem. No to śmierć. Tam widzę. No. No i się schował. Drugi raz mi ten typ podjeżdża. Pod celownik, jak mam do typa strzelać. To był ten sam, co wtedy mi podjechał. No dobra, widzę tam jednego. Się wycofam, bo ja nie wiem, jak grać tym czołgiem. O, no właśnie. Aha. <laughs> Skąd on strzelał w ogóle? Nie wiem, ale robię szybką wylotkę do garażu. A, bo to kolejny light jakiś lub niszczyciel. Dobra, wylotka do hangaru. I teraz podsumowanie. O, jestem kompletnym warzywem w tą grę. Lecimy o samoloty. Wbijamy szturmówkę. A w armii... Gdzie to jest? Druga era i T pięćdziesiąt. To będę wbijał długo.
I w tym... Czekajcie. W tym moim... W tej mojej B T siedem jeszcze silnik ulepszę. Długo mi to zajmie. Wiem. Dobra. To zrobisz, jak nic nie zrobisz. Trzeba zbierać. O, szybko. Szybko załadowało mapę. W trybie dominacji drużyny walczą o kontrolę nad trzema punktami strategicznymi lokacji. Spoko, loko. Z panu sobie biorę, czekaj. Tutaj, dobra. B T siedem, to B T siedem, dobra. Na A gdzieś bym chciał jechać. To na róg mapy bardziej. O. Widać, że wbija K W jedynka. Typa. Autostrada. Jakby ktoś pytał, czemu wbijam nagle ruskie, to raz, że te niemieckie to jeden wielki kwadrat. A po drugie, to jest ruska gierka i ruskie po prostu są O P. Tak na logikę. Dobra. Tu się zacznie rzeź. Zaraz. Czemu jadę środkiem? Nowym, nowym. Ale Lego. Jak będę głupio ginął, to proszę się nie dziwić. Nie zrobię jakiś klocek. Ja często mylę przeciwnika z jakimiś klockami lub ciężarówkami. Może to dlatego, że mam ten wielki piksel przed oczami. Przez mój monitor. Możliwe. Dobra, ja się wycofuję. Nie ma sensu tu stać, bo zaraz padnę i tak.
Przeciwnicy dostają łomot, jak na razie. O! Yy, jakiś Pokémon. Czekaj, robimy sobie skrapa. Jak w ocie. Bo, bo ja się naumić tego sobie skrapa. W ocie. Się naumiałem. To jest typ? Ta. Kurde. Trzeba nastrzelać. Czy to jest przeciwnik, czy co to jest? Czy coś jak... Już sam nie wiem. To jest jakaś ciężarówka, czy... Przybliżę w montażu. To, co to jest? Zaraz ryzykuję. To jest wrak jakiś. Ja pierdzielę, do wraka strzelałem. <laughs> Dobra, ale warto wiedzieć. A, to mój. Spoko. Dobra, podjeżdżam. Ostatnio też czasami strzelam w moich. Myślę, że to przeciwnik. Muszę się nauczyć grać w tą grę. O! Jo, o kurde! Tokio Drift. Kurde, to kolejny wrak. To jakiś znowu samochód, czy co? To też przeciwnik. To nie wyglądało jak samochód. Wierzę tak na pewniaka. Widzę, widzę, widzę gąski. Chyba. O. Skąd? Hm. No tak. <laughs> Bum. <laughs> Załoga nie żyje. W War Thunderze to jest takie coś, że kątem oka typa zobaczysz. Dobra, lecimy na B. Trzeba przyjąć B i będziemy... Nie będziemy zgubieni.
Hej ho, na pewną śmierć. Czekaj, co? <laughs> Będą to chyba wyjeżdżać. W sumie coś niszczyciela, niszczyciela, no. Panowie. O, punkt przejmujemy, dobra. Dobra. O, strzelają! Tokio Drift. Kurde, artyleria. Ja na jego miejscu bym walił powietrze, a nie po kadłubie czy coś. Nie, ok. Nic nie widzę. Dobra, moi już tam dojeżdżają. Aj, nad nim przeleciało. Czemu to leci gdzie? Dobra. Super. To tu w ogóle był chyba jakiś typ. Czekaj, bo oni nas dojeżdżają. Nie, to mój. Dobra, ja się wycofuję. To grubo się zaczyna robić.
Dobra, science scrap. O, dzień dobry, kolego. A nie, to mój. Dobra, no teraz będzie się mścił, trzeba spieryć. Uciekać. No, <laughs> to chciałem powiedzieć. Yy... Ej, moja przez w mikrofonie, a ty kolego, to zgredzie jeden, ty. No to zgredzie mały, ty. Gdzie ty jesteś? Ja go zabiłem, czy ktoś go... Nie, to by tak to system się... Gdzie ten, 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 ten gałgan jeden? Nie wiem. Zniknął. Dobra, tam jest jakiś. Gdzie jak strzela, dobra. Nie widzę nic. I don't see anything. Kurde, nie. No nie, samolot. No kto by się spodziewał, że samolot, niszczyciel dobrej zabawy, przyleci. Najważniejsze jest to, że utrzymujemy punkt U. U. O dobra, pomogę mojemu koledze. Teammate'owi. Nie będę taki zły. Trzeba mojemu pomóc. Popełniam w tej chwili chyba bardzo duży błąd, ale... Dobra. Dobra, naprawiliśmy go. Znaczy, pomogliśmy mu się naprawić. I teraz ja uciekam, bo tu samoloty będą się mścić. Tego typu. Będą psuły zabawę. Jaka kamikaza. Chłop się wdupił ten. W niego. Bo to była jakaś bomba, nie wiem. No nie, jakby to była bomba, to... W sumie nie wiem, co to było. I don't know what is this. I don't know what is going on here. Damn. Where are you guys? My English is so bad.
Kurde, żebym znowu nie strzelał do wraka. Otóż... Hmm. Aha, dobra. Eee, strzelają. Skąd? Czekaj, to samolot do mnie strzela. No w sumie, jak nie powiem, kto wyjeżdża na środek, no to co się dziwić, że ginę. Zejdź mi ich od drugiej strony. Tym, tym czymś. Hej, ho, pięć lat później jechania na punkt, na punkt B. Three days later. Jej, wygraliśmy. O, jakieś osiągnięcie dostałem. Oznaczenie, napis na stali. A nie będę tego czytał. E, to jest bardzo zły gość, który podczas drugiej wojny światowej e, upokorzył się. I w sumie pierwszej też. O dobra, mamy na ten, na T pięćdziesiąt, dobrze mówię? A, dobrze, mamy T pięćdziesiąt. Okej, ale mnie to zbytnio nie interesuje. Interesuje to. Za siedem tysięcy? Ty to mało. Czekaj, za co to mogę zastąpić? Za B T pięć?
Ja pierdzielę, jakie to jest drogie. No tyle nie mam. Sobie tę piątkę może. Się różni jakoś nie. E, czekaj. Za B T piątkę czy... Dobra. Za B T piątkę trudno. Najwyżej zmienię. Jesteś pewien, że chcesz to zrobić? Załoga nie straci umie- umiejętności obsługi maszyn. Dobra, najwyżej ty zmienisz coś. Nie, ty, nie, nie rób mi tego, nie, tylko nie T dwadzieścia osiem. Please, no. Please don't do it. No dobra. W ogóle jest zniżka trzydzieści procent. A to nagrywam w niedzielę. Więc no. Kurde, jak z tego wyjść? Ej, pomocy. Zbadaj T dwadzieścia osiem. O, mam ikonę profilu, super. Hi. No i mamy. Analiza osłony. O. O. Ale superaśno. <laughs> Dobra, weźmy... Włącz to. Wejdźmy w modyfikację i zestaw naprawczy. Później gąski. Amunicję nie i później coś tam polepszam. Masz nie zakupione, dobra, kup. Mam kasę. Dobra, to w następnym filmie będziemy grać T pięćdziesiąt i dzięki wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapkę i suba na kanale i trzymajcie się do następnego odcinka. Na